I teraz dobra, teraz właśnie przejdziemy do takiego też bardzo ważnego pytania, bo tutaj już, Bartku, powiedziałeś o tym właśnie, że ta duplikacja i tak dalej. Dobrze wiemy i myślę może, że większość osób, która to ogląda, że właśnie ten biznes networkowy to jest właśnie, trzeba mieć taką umiejętność kreowania, budowania innych liderów, tak, żeby to oni też potrafili prowadzić swoje grupy. I powiedz, Bartku, czy jakiś sekret, wskazówkę, jak właśnie ty budujesz liderów w swojej organizacji, tak, żeby oni właśnie dobrze też później prowadzili swoje zespoły. Daj jakieś takie fajne też tipy.
Dobrze, to jeżeli tutaj właśnie oglądacie ten wywiad, to weźcie sobie teraz coś do pisania i dam wam to, czego ja się nauczyłem od Erika Worre. Od Erika Worre na szkoleniu w Mayrhofen, gdzie mnie uczył 7 dni i mówił o wszystkich liderach. Pierwsza sprawa to ten dobry lider musi być po pierwsze niezależny, czyli chodzi o to, że musicie znaleźć tego lidera. Kto to jest? Pierwsza cecha to jest ta niezależność, czyli jeżeli macie tam jakiś system w swojej firmie, na pewno macie, słuchacie się liderów, to widzicie, że większość osób wykonuje zadania, ale jest pewna grupa ludzi, którzy robią coś więcej. Jest to niezależność, czyli ten człowiek musi być niezależny, cechy mieć. Druga sprawa jest to rozwiązywanie problemów, czyli większość ludzi przychodzi do networku z mentalnością pracowniczą. Nie jest to złe, bo ktoś nas tego nauczył i możemy się tego oduczyć. Tak po prostu jest i nie możemy się po prostu tutaj denerwować, że ktoś taką mentalność ma. I teraz większość ludzi skupia się na problemach, czyli 90% mówi o problemach, ale będziecie mieli ludzi, którzy skupiają się na rozwiązaniach, czyli jest to druga cecha. Niezależność pierwsza, druga to rozwiązywanie problemów. Czyli musicie się tego nauczyć wy. Trzecia rzecz to kreowanie akcji. Jest to kreowanie akcji, czyli ten wspólnik, który do was dołącza, zobaczycie, że on do was czasami czeka na telefon, ale do was dzwoni. I teraz jak tutaj macie to kreowanie akcji, to możecie sobie zrobić tu dwa punkty. Pierwsze, ten przyszły lider dzwoni, jest głodny, on po prostu, nie wiem, rano dzwoni, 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 czyli to jest bardzo dobra cecha, a później nie dzwoni, ale robi pracę, robi punkty, robi po prostu efekty. Czyli pierwsza cecha, niezależność, dwa, rozwiązywanie problemów, trzy, kreowanie akcji, cztery, wizja. Wizja to jest najważniejsze, jaką wy macie wizję. Jeżeli chcecie zostać wy tymi liderami, wiem, że macie u siebie liderów, wiem, że macie właścicieli firmy, ale właściciele firmy stworzyli firmę, bo oni mieli swoją wizję. Teraz najważniejsza rzecz, jaką wy macie wizję budowy swojego networku.
Macie system, powielajcie system swoich liderów, ale przyprawiajcie go, czyli jaka jest wizja. Nie czekajcie, że aż on zadzwoni. Ja mam wizję zbudowania ludzi niezależnych. Ja wiem, jak ma to funkcjonować i zawsze ludzie szli za wizją danego człowieka. I teraz ten człowiek, ten przyszły lider, którego ty będziesz szukał, on robi coś więcej, on kreuje, on ma jakąś wizję, mówi, kurczę, to przyjadę do ciebie, porozmawiam, to wezmę swoich wspólników, to jest ta cecha. I kolejna rzecz to konsekwencja. Co tu mam na myśli? Widzę bardzo, ale to bardzo przykrą rzecz w wielu firmach network marketingów, nie tylko w Polsce, tylko na świecie. Widzę liderów występujących na scenach danej firmy, a później za półtorej roku widzę ich w innych firmach, a potem za 3 lata w innych firmach i za 4 lata w innych firmach. I to jest ta piąta cecha, konsekwencja. Czyli to jest 5 cech lidera, które po prostu musimy opanowywać. To są takie rzeczy, które są najważniejsze, ponieważ jeżeli pokazujemy i jesteśmy w jednej firmie, okej, rozumiem, że coś może nie pójść, ale później jesteśmy w drugiej i za półtorej roku w trzeciej i za 2 lata w czwartej, a za 7 lat w ósmej i zawsze zabieramy tą strukturę, to nie jest konsekwentne. To nie da się zbudować czegoś na... To nie jest fundament. To mówię tak już, to są już takie bardziej zaawansowane tematy, to jest wiedza, którą ja wziąłem od Erika Worre.